Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj Wam chciałem zaprezentować Volvo S60 z 2005 roku z silnikiem 2.5 turbo o mocy 210 koni. Autko jest z 2005 z listopada. Samochód jest już w tej wersji poliftowej. Jest oczywiście od osoby prywatnej. Jest bezwypadkowy. Nic tutaj nie było lakierowane. Całe jest w oryginale. Obecnie stoi na szesnastkach oryginalnych Volvo. Są też do niego osiemnastki z drugimi oponami, które też są dobre. Wizualnie możemy się przyczepić do trzech rzeczy. Tu będzie jedna. Słońce bardzo świeci, nie wiem, czy będzie widać, tutaj jest druga. I za chwilę dojdziemy do tyłu, do zderzaka, to Wam pokażę trzecią. Tak, to naprawdę samochód jest w bardzo fajnym stanie. Jak na 16 lat. Powiem Wam, że fajnie. Przebieg też nie jest jakiś tutaj strasznie duży, wręcz bym powiedział odwrotnie. Mamy grzane lusterka. Tarcze, klocki jak najbardziej jeszcze są w porządku. Mamy też tutaj zmieniony wydech. Szwed mówi, że około tam 700 euro chyba za to dał. Także dość sporo. I tu mamy delikatną wgniotkę na zderzaku z tyłu. No i Szwed też zmienił radio. Mamy fajny ekranik dotykowy, mamy Bluetooth, USB i nawet fajnie to gra.
W słońcu strasznie się ciężko nagrywa, bo nie widzę, co nagrywam. <laughs> Także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jeżeli coś, pytajcie. Nagram, zrobię dodatkowe zdjęcia. Nie jest to dla mnie problem. Jak na kremowy środek naprawdę fajnie jest tutaj za to utrzymane, bo krem bardzo łatwo jest zaniedbać. Już Wam pokazuję, jaki to ma przebieg. Mamy klimę, dwie strefy, grzane fotele. Już Wam mówię. Oczywiście mamy komputer pokładowy, mamy tempomat. Tutaj do tego ekraniku też możemy sobie wgrać kamerkę, mamy miejsce na kamerkę. Tutaj mamy USB. Samochód ma 234 tysiące, także fajny przebieg. Pokażę Wam pod maską, jak to wygląda. Rozrząd był robiony w 15 roku przy przebiegu 160.
Silnik jest suchy, bez wycieków, pracuje, wszystko tak jak powinno być. Ja zrobiłem tym samochodem około 150 km. W trakcie jazdy też wszystko w porządku. Nie zostaje mi nic innego, tylko zaprosić na jazdę próbną. I do zobaczenia. Pozdrawiam.